Cześć! Pierwszy raz chyba wyrobiłam się normalnie do szkoły. Zdążyłam zjeść śniadanie, zrobiłam sobie tosta. Nigdy nie jem śniadania przed szkołą, więc to jest dziwne. Zrobiłam herbatę, zdążyłam się pomalować. Cały makijaż normalnie zrobiłam. Wyszedł jak wyszedł, bo mi coś ciągle nie pasuje od wczoraj. Nie muszę biec na autobus, bo mam jeszcze czas. Pakowałam się do szkoły i to nie tak na szybko, tylko serio poszłam po rzeczy, nalałam sobie wody do butelki. Nigdy nie robię takich rzeczy i dzisiaj jakoś miałam na nie czas. O 11:40 kończę. Dzisiaj muszę też ogarnąć. Na pewno chciałabym posprzątać w szafie, ale przejrzeć dżinsy i wystawić na Vinted, bo wczoraj sobie tam jakieś zamówiłam. I właśnie mam dużo par spodni, których po prostu nie noszę, więc bez sensu, żeby one leżały. Okej, wykonturowałam sobie usta, nałożymy sobie jeszcze jakiś błyszczyk i lecę do szkoły. Właśnie wypiłam sobie tą miętę rano, że wiecie... Nie, to melisa jest uspokajająca, to co ja gadam. Jak zaparzyłam tą miętę, to jakiś piasek jest na dnie, a ja to wczoraj dopiłam, bo myślałam, że... Nie wiem, co ja sobie myślałam, że to resztki mięty. A teraz patrzę, że to piasek pływa. Znaczy, ona była bardzo dokładnie umyta, ale to wiecie. No. Więc wczoraj napiłam się mięty chyba z piaskiem, ale to nic, to nie, co mi się stanie, tak? I chwila, myślę, gdzie ja mam jakiś błyszczyk. Wszystko gubię, naprawdę wszystko gubię w tym pokoju. Trzeba tu zrobić jakieś generalne porządki znowu. Znowu, nie wiem, kiedy ostatni raz robiłam generalne porządki poza biurkiem, także trzeba posprzątać w końcu. Kupiłam ten błyszczyk z Everybody London i myślę sobie, okej, fajnie, coś nowego, bo on jest taki biały, teraz go wyblendowałam mocno, ale jak się go nałoży, to on jest serio brzydki. Znaczy testowałam go na ręku, ale chciałam po prostu coś innego, bo wszystkie mam te różowe, takie pizgające po oczach, no to mówię, wiecie, przetestujemy jakiś inny, ale on mnie wkurza. Ja go nakładam i ja mam całe białe usta i Dobra, idę do szkoły, wrócę ze szkoły, to będziemy się właśnie uczyć i pogarniemy jakieś tam jeszcze rzeczy. Outfit, bo czemu by nie, torebeczka, fake Longchamp, Longchamp, whatever. Bardzo bym chciała tą torebkę z tego Longchampa całego. Ale to nie wiem. Nie wiem nawet, gdzie się to zamawia, naprawdę nie ogarniam. Tak, koszuleczka, bo chciałam założyć na długi rękaw, ale mi prześwitował stanik, bo znalazłam tylko ten taki jaśniejszy. Nie wiem, gdzie wszystkie są moje takie, wiecie, beżowe, cieliste. Mniejsza. To są takie dresy z Nike, takie dość szerokie. I tak, i to tyle w sumie. I mam jeszcze klamrę na włosach. Mam nadzieję, że jest równo. Jak jest krzywo, to weźcie mi napiszcie. Znaczy nic to nie zmieni, bo i tak pójdę z krzywą. Wróciłam właśnie do domu, muszę sobie nalać wody. I tak, miałam iść się z dziewczynami uczyć do kawiarni, ale nie miałam żadnych książek ze sobą, więc będę się uczyła w domku.
Bo mam taki plan, że dzisiaj robimy porządną study session i ogólnie uczymy się dużo. Zaczynamy. Wiele razy już mówiłam, że u nas w szkole jest trochę taka lipa. No my generalnie jesteśmy w klasie maturalnej, ale nie skończyliśmy podręcznika z trzeciej klasy. I wiecie co, w pewnym momencie stwierdziłam, że mnie za bardzo te podręczniki same w sobie nie interesują, dlatego że wiem, że wielu rzeczy po prostu na tej maturze nie ma. Poświęcałabym za dużo czasu na uczenie się rzeczy, które mi się realnie nie przydadzą, dlatego w końcu zmieniłam trochę sposób nauki i te podręczniki jakby trochę odeszły na bok. Wiadomo, że warto sobie je przerobić i tak dalej, że same vademecum nie wystarcza, ale ja po prostu rozpisuję sobie wymagania CKE i zdaję sobie sprawę z tego, że normalnie podstawa programowa też mnie obowiązuje, ale wiem, że po prostu w tych podręcznikach jest dużo za dużo niż faktycznie potrzebuję pod tą samą maturę. Powiem Wam tak, jestem ogólnie, jeśli chodzi o podręcznik z trzeciej klasy, bo kończyłam go sama, nie wiem, co my robimy w szkole, tak szczerze, bo niby w szkole został nam jeden dział z podręcznika, ale ja wiem, że zostało dużo więcej. No i po prostu zrobię to sobie na własną rękę, tak jak i robiłam, i miałam w planach, żeby ten podręcznik chyba z trzeciej klasy w ogóle do czerwca skończyć, ale w pewnym momencie sobie to odłożyłam i po prostu zajęłam się innymi rzeczami i sobie to odpuściłam. Jestem tutaj na prawie administracyjnym, więc nie mam dużo rzeczy do skończenia. Tak naprawdę zostało mi niecałe, no zostało mi 100 stron tego podręcznika, ale to jeśli nie będę robiła notatek i po prostu usiądę, sobie to będę czytała, zaznaczała jakieś tam istotne rzeczy. Po każdym temacie będę sobie robiła karty pracy i myślę, że to w zupełności wystarczy, bo my w szkole w ogóle tego nie robiliśmy. Zaparzyłam sobie też herbatkę i będę też robiła sobie sushi, bo mam ochotę coś ugotować, ale na razie nie jestem głodna, więc wzięłam się za sushi. Bierzemy sobie piękny różowy zakreślacz, jakiś taki mam. I co? Mam nadzieję, że szybko się z tym ogarnę, bo muszę też wystawić, nie, spodni tu nie mam na wieszaku, ale jakieś tam ubranie muszę poukładać, bo z prania są i są tak wywieszone brzydko. I co? Dżinsy też chciałabym właśnie wystawić na Vinted, więc to nie jest moje jedyne zadanie na dzisiaj. Pokażę Wam też, jakie karty pracy maturalne mam. To są jeszcze te z trzeciej klasy, więc ja też bym chciała dokończyć. Karty pracy są zrobione stricte pod podręcznik i te zadania w miarę wynikają właśnie z tego, co jest rozpisane przy tematach. Ja mam sobie takie karty pracy z nowej ery, żeby po prostu mieć jakieś trudniejsze zagadnienia i wiecie, trudniejsze w tym znaczeniu, że nie wszystko tutaj mogę znaleźć w podręczniku. I je też bym chciała robić, bo ich praktycznie nie robiłam, bo mnie to wkurzało właśnie, że nie wiedziałam, skąd niektóre rzeczy brać.
Herbatka z miętą, proszę bardzo, taka piękna filiżaneczka. Kupiłam ją już dość dawno w Pepco. Jest przesłodka, takie serduszko. Nie mogę Wam za bardzo pokazać, bo mi się wtedy wyleje herbatka. Sobie dalej te karty pracy. Jak na razie idzie mi dobrze, więc jest dobrze. Zaczęłam już montować tego vloga i ogarnęłam, że mega dużo gadałam i mam prawie materiał już na całego vloga, bo tyle się rozgadałam. I tak wycięłam co najmniej połowę z tego. Zrobiłam chyba 40, nawet chyba ponad 40 stron tego podręcznika, coś takiego, więc to jest naprawdę sporo, bo faktycznie te tematy przeczytałam i starałam się ogarnąć, nie że wiecie, tylko tak przejrzałam, przeleciałam, tylko normalnie każdy temat przeczytałam, pozaznaczałam i poogarniałam, porobiłam te zadania i już dość, bo uczyłam się jeszcze na historię i uczyłam się jeszcze na WOS na jutro do szkoły. Co mi na dzisiaj zostało? Na dzisiaj mi zostało ogarnięcie tej szafy. Dość nauki na dzisiaj, naprawdę dość. Już mi się nie chce. Jutro będę się też uczyła na pewno, bo mam kartkówkę z angielskiego w czwartek ze słówek, więc mi się nie chce dzisiaj. Lekturę sobie na pewno jeszcze poczytam. Myślę, że nikogo nie zaskoczę, jak powiem, że maksymalnie... Aż za ciężko mi się to trzyma. Maksymalnie noszę z 3 pary. Walczymy, przejrzę to. Przymierzę. Czy ja się właśnie zasapałam, bo podniosłam spodnie? Może trzeba zacząć robić coś innego niż się tylko uczyć, więc może jakiś pilates dzisiaj czy coś tego typu. Zaczynamy mierzyć. Znalazłam chyba mój nowy ulubiony pilates. Bardzo mi się spodobał. Została mi jeszcze co prawda chwila, ale mogę Wam polecić. Myślę, że właśnie będę robiła go częściej w tygodniu szkolnym. Chciałabym już rzucić tego vloga, mamy kolejny dzień, co prawda, ale niestety nie nagrałam wczoraj dla Was zakończenia. Widziałam, że nagrywałam Wam pilates, bo znalazłam taki bardzo fajny właśnie, wiecie, w tygodniu szkolnym, że nie jest zbytnio wykańczający. Poszłam się wykąpałam, zrobiłam skincare i położyłam się do spania.